Byłam bardzo wierzącą dziesięciolatką. Nie potrafiłam sobie pogodzić dwóch wątków z lekcji religii i z lekcji biologii. Wiedziałam, że Bóg stworzył człowieka na swoje podobieństwo, ale wiedziałam też, że już wiedziałam o ewolucji. I jakoś tak jak usłyszałam o Adamie i Ewie i tak o tym, że te 7 dni to może być 7 miliardów lat, wydało mi się to całkiem logiczne. To się nie kłóci, że Bóg mógł stworzyć człowieka, ale wtedy jeszcze jako małpę, która jakby ewoluowała do tej postaci, jaką jesteśmy teraz. No i oczywiście tam wywołało lekkie oburzenie. Czy uważasz, że Bóg wygląda jak małpa? <laughs> Byłam kiedyś w chińskim zoo z 10 lat temu i zobaczyłam goryla i to jakiś jego wzrok i spojrzenie, w ogóle wyraz twarzy utkwił mi tak mocno, że do tej pory jakby pamiętam go, a ja mam słabą pamięć do twarzy. Pamiętam jego dokładnie, jego twarz, jego oczy, tak patrzył. Zaczęłam się coraz bardziej interesować, czytać, jakby jakoś fascynować się Goodall, pochłaniać jej książki. Później jakby od tej całej takiej prymatologicznej strony przeszłam to, jak to w takim razie koncepcję człowieczeństwa, świadomości, jak to się zmieniało, gdzie są granice, no i tak mnie to zaczęło fascynować.
Ta cała etyczna w tym momencie dyskusja wokół zwierząt, nie tylko tych najbliższych człowiekowi, ale też innych gatunków jest bardzo aktualna. Moment, kiedy ostatni ludzie zniknęli z ogrodów zoologicznych, <laughs> ale cały czas siedzą tam goryle, orangutany i inne człowiekowate.
Tak.
Były te miesiące, dwa takiego paraliżu absolutnego, że zrobienie czegokolwiek, pracowanie w ogóle, wiesz, nad sztuką, wystawą w ogóle, przecież to jest wszystko nieważne, nie? Nagle jakby wszystko straciło sens i w ogóle nie potrafiłam. I nagle jakby przez to, że wymyśliłam pracę, jakby chciałam, które były dla mnie ważne, to jakby tylko to, które już nie były do końca Bogiem małpą, ale tylko to jakby kazało mi pracować, bo jakby przyszło do mnie coś, co chciałam zrobić, nie? Musiałam, więc jakby znowu przez to weszłam w pracę i tak. Ta śmierć jako coś, wobec czego jesteśmy wszyscy równi, my, małpy, inne zwierzęta. No, zaczęłam się zastanawiać, poszukiwać czegoś właśnie, co jest organizmem żywym, żyjącym, jakby jest znacznie niżej w ewolucji od nas i od człowiekowatych wszystkich i od wszystkich innych zwierząt, a jednocześnie ma jakby dużo większą moc, że jakby jest dla nas bezwzględny. Wygrywa z nami wszystkimi, coś wobec czego jesteśmy bezsilni. Czułam, że odpływam, jakby odpływałam absolutnie, po prostu wszystko mi się rozmazało i było mi bardzo dobrze. Ten moment zanurzenia tego było, to było straszne, myślałam, że tego nie zrobię, bo zimno zimnem, ale czacha, wiesz, to jest ból. I tak sobie myślę, że no dobra, mogę siedzieć stopy, ale po prostu nie, coś mi pęknie zaraz, nie? Wiesz, to jest takie przymuszenie się jak wyrwanie ze snu, no jak już zasypiasz i jest ci dobrze, to myślisz, nie, muszę wstać, jakby muszę wstać teraz, bo nie wstanę w ogóle. I miałam takie, jakby dobra, jakby to jest to, jakby już dalej nie będzie. <laughs> Wstawaj, nie? No i rzeczywiście wyszłam sama, jakby po prostu wstałam. To wtedy zaczęłam, że jest ten moment taki, kiedy po prostu od tego takiego rozdrgania, walki organizmu absolutnego, jakby doszłam do momentu, kiedy poczułam, że jest okej.